Witam bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z Minecraft Seedy. Ja jestem Pluto, a to, jak widać, jest nowo wygenerowany świat. Aczkolwiek ciut zwiedzony przeze mnie. I co my tu widzimy? Świat pokryty lodem. Po raz kolejny prezentuję ten seed, ponieważ bardzo urzekła mnie jedna rzecz, to jak w ten lód jest wbita ta łódź. No to wygląda naprawdę jedno z lepszych ujęć, w ogóle momentów na screena, jakie widziałem w swoim życiu. O ile nie najlepszy. Z takiego naturalnie wygenerowanego oczywiście Minecrafta, nie mówię tutaj o jakichś budowlach. Co jeszcze na do zaoferowania ten seed? W gruncie rzeczy niewiele, ale już możecie widzicie, już jest to wioska. Nie za dużo, ale właśnie w krainie lodu jest to pierwsza wioska, którą udało mi się znaleźć w takim miejscu. Jak widać, nawet ma iglo, więc to nie wiedziałem, że takie cuda je zmienili. Więc naprawdę jest śmiesznie. Może to jest dzwonek. Można dzwonić, ojeju. To dopiero heca. Zobaczcie, nie miałem pojęcia, a ekscytuję się jak dziecko. Czy jest to coś ciekawego? Są to jakieś skrzynie, jakieś mapy. To kartograf powinien być. Ale wracając. Czy ten seedzik ma nam jeszcze coś do zaoferowania? No, niespecjalnie. W tę stronę jest tajga, tam jest tundra. Na przemian potem się to łączy. Jeżeli chcielibyście zmienić klimat z tego zimnego, to radzę wam udać się w tamtą stronę, ponieważ są tam jakieś góry, jakaś pustynia, ogólnie sawanna, więc tak zupełnie inny klimacik. No i to za tymi górami będzie tam trochę dalej. Jak widzieliśmy, to jest łódka. Jak popłyniemy w tamtą stronę, powinniśmy spotkać jeszcze kolejną łódkę, ale to już zostawiam wam. Właściwie to wszystko, co chciałem wam zaprezentować, czyli właśnie ta wioska, ta łódka pośrodku naprawdę moim zdaniem jednego z fajniejszych biomów, mimo że pomijając wygląd, nic więcej nie wnosi, no nie oszukujmy się. Tak więc następnym razem postaram się przedstawić coś ciekawszego. Do następnego odcinka trzymajcie się i cześć!